A w taki sposób właśnie standardowo ci ludzie, co się trudnią handlem obwoźnym, na rowerach szczególnie, sprzedają właśnie w takich opakowaniach właśnie te pasikoniki czy te szarańcze. Naprawdę nie wiem, co to jest. Przeważnie mają je w takich właśnie opakowaniach na sznurku i na kiju i jeżdżą z rowerem, sprzedają. Czasami również mają na drugim kiju żółwia. Też tego do końca nie rozumiem. Z tego, co słyszałem, to ludziom, oni się lubią relaksować przy tym dźwięku. Kasi ojciec też kiedyś opowiadał o czymś takim. A tutaj mamy trochę większe już, taki dużo większe pudełeczka. Cześć wszystkim, dzień dobry, jest sobota. Dzisiaj powracamy z filmami do Szanghaju. Pokażę wam aktualne moje odkrycie dość blisko domu. To jest giełda kwiatowa. Ostatnio byliśmy w Longjing i Hangzhou, następne będą z Pekinu, ale teraz właśnie pokażmy, jak wygląda giełda kwiatowa w Chinach. Przerzucę kamerę w drugą stronę. Jak tutaj widać, mamy tutaj lokalnych sprzedawców sprzedających swoje kwiatki. No ale to jest coś, co mnie akurat zaciekawiło do wejścia na giełdę kwiatową. Widać, tutaj mamy po prawej, po lewej, na wprost. A tam mamy właśnie tą giełdę, zaraz wejdziemy. Jest to bardzo blisko mojego domu, ale przyznam, że pierwszy raz tutaj jestem. Wiedziałem o tym, ale nigdy mnie to jakoś nie zafascynowało, nie zainteresowało wystarczająco, żeby tam wejść. Dopiero ci panowie, co tutaj wyszli na ulicę. Czemu? Ogólnie normalnie nie pozwalają takim ludziom na ulicy handlować, ale przez koronawirusa to się też troszeczkę zmieniło, bo rząd próbuje pozwolić tym lekkim handlarzom, żeby właśnie też wyszli, żeby zaczęli tworzyć miejsca pracy, żeby zarabiali pieniądze. Czyli taki handel w tym momencie obwoźny, że tak powiem, jest bardziej dozwolony. Przed chwilą tu wszedłem kawałeczek pierwszy raz i mnie to dość mocno zafascynowało, jakie tu rzeczy można znaleźć. No widać, to jest giełda kwiatowa, ale nie tylko kwiaty są. Także ja tutaj drobny kawałek widziałem, ale z Państwem będę odkrywał więcej. Tutaj widać drzewka bonsai. Wiadomo, bonsai one pochodzą z Japonii, ale tutaj też się widać rozwinęły. Tam mamy jakieś drzewka malutkie, owocowe bodajże. Naprawdę większość z tych nie mam pojęcia, co to jest, ale te drzewka są w moim przekonaniu dość ładne. Czy słychać tutaj? Właśnie, zaraz znajdziemy i to jest, zobaczycie. Tutaj mamy drzewka cytrynowe, mamy mandarynki, wiele różnych innych rzeczy. Tutaj też właśnie mandarynki. Co tam jest? O, tutaj widać granata. To właśnie chyba też cytrynki.
O, słychać właśnie te pasikoniki. Mi się wydaje, że też sporo szarańczy jest. Ale kwiatków dość sporo jest też, sporo ładnych. Nie wszędzie widać ceny, bo to jest to. Jeżeli cen nie ma, to znaczy, że trzeba negocjować. Tutaj mamy różnego rodzaju kaktusiki, takie mise z chińskimi motywami. I już słychać. Jest naprawdę tego bardzo dużo. Chwilka, jeszcze tutaj. Tutaj przeoczyłem. Wybaczcie, ja naprawdę się nie znam na kwiatach. Tylko mogę powiedzieć, czy to jest ładne, czy nieładne. Ale tutaj mamy też bardziej... Wow, a tego i... Idę, tego nie widziałem. Popatrzmy się na to, jakie to wielkie jest. Widać tutaj w pudełku. Na porównanie na moją dłoń. To jakiś pasikonik, czy dwie sztuki właśnie pasikonika, które są dosłownie wielkości mojej dłoni. Ale ceny nie widzę. Tutaj są mniejsze, widać kawałek jabłuszka mają. No, kiedyś myślałem, żeby pokazać, jak właśnie bardzo często z roweru sprzedają takie rzeczy, ale nigdy nie widziałem takiej dużej ilości, to też dość blisko siebie. Tutaj też są jakieś owady. Tutaj też mamy małe owady. Tak, nie wiem, czy to mrówki, czy co to jest. Tu mam 8 juanów za pudełeczko, 15, 6, 10. No nie wiem, które są które. Ale widać, jest tego sporo. 50 juanów to dość drogo. Tutaj też w tych słoiczkach widać. Tutaj pan ogląda akurat. To są takie, nie wiem, zabawki. Niektórzy lubią ten dźwięk. Zobaczcie, jakie te są też. To chyba szarańcza jest, mi się wydaje. O, tutaj mamy. To jest na porównanie na mój palec. Takie dość spore, ale tamte są wielkie. Bardzo mnie to zaskoczyło. Ale głośne to jest. Dobra. Weźmy kawałek dalej. I słychać. Właśnie to nie przestaje. A to nie jest jedyna ciekawostka. O. Tutaj mamy kolejne. Też te czarne. Tutaj różnego rodzaju. Wybaczcie, ja będę to tak po ignorancku nazywał robaczki. Bohaisy. Widać, kolejne. Można popatrzeć, jakie to wielkie jest.
Przyznam, że te robaczki mnie chyba bardziej zafascynowały niż kwiaty. Te różne jakieś bransoletki można znaleźć. I coraz więcej tych właśnie robaczków. 45 juanów za sztukę. 45 juanów. Tutaj jakieś inne. Widać, bardzo, bardzo dużo tego jest. O! Tutaj jest kolejny, ten wielki. To jest mniejszy. A tutaj jest właśnie ten większy. Dobra, tutaj jesteśmy z powrotem w sekcji kwiatów i robi się coraz, coraz ciszej. Tutaj jakieś liście właśnie tam chyba pan rozsadza. Tam jakieś kaktusy. Tutaj jest coś, co mnie zastanowiło, co to jest. Właśnie wygląda jakby bardzo dużo palców jakaś, czy to jakiś cytrus, czy coś tutaj bezpośrednio przed kamerą. Też, co więcej można powiedzieć, widać bardzo dużo ludzi, bardzo, bardzo dużo ludzi jest w tych wąskich uliczkach. Tutaj mamy właśnie cytryny, to też widać. Dość spore te cytryny, to jest większe od mojej ręki. I tutaj słychać więcej tych robaczków. Takie małe 20 juanów, 10 juanów, 25. Ogólnie jak cen nie ma, to znaczy, że trzeba cenę negocjować. Jeżeli ceny są, to raczej to jest nie do negocjacji, ale wiadomo, to są Chiny, także wszystko tu można negocjować, ale nie jest miło widziane. Tutaj te kaktusiki w dobrych cenach po 10 juanów. Te pewnie już nie, to pewnie te malutkie tam są tylko po dyszkę. Jak to jest możliwe? Ja mieszkam tutaj w tej samej okolicy. Cały czas, odkąd jestem w Chinach i ja tu nie byłem. Znalazłem to miejsce właśnie na początku tego roku. Tutaj też nie wiem, mi się wydaje, że to będzie chyba oberżyna. Tutaj takie malutkie. Widać jakieś takie jakby papryczki były. Tam też cytrynki, ładne kwiatki. Tutaj też miseczki, jakieś powoli akwariowe rzeczy się zaczynają. Ha, takie urocze, malutkie też. O, tutaj mamy palmy. To jeszcze dość małe takie palmy są, ale widać. Może z 60 cm to ma.
Storczyki, no babcia by się ucieszyła, babcia uwielbia storczyki. Kwiatuszki różnego rodzaju. Cytryny kolejne. Dobra, o, tutaj widać pan ma przerwę. Troszeczkę można przyspieszyć kroku, aż coś interesującego i intrygującego się znajdzie. O, dobra. Tutaj widać, takie mniejsze te drzewko jest. Właśnie z tym ciekawym cytrusem. Tutaj kolejne, jak podwiązane, te cytrynki są. Właśnie bardzo dużo, jak wcześniej wspomniałem, tych różnych kaktusów małych jest. Tutaj też jakieś starocie nawet się znajdą z wielkim wodzem. Bo jakieś pieniądze. Książki właśnie z monetami. Książki, klasery. Czy one są prawdziwe? Nie wiem. Tutaj takie malusieńkie mamy. 1986. Takie pseudoantyki. Podobno bardzo dużo właśnie fałszywych rzeczy jest na takich pseudoantykwariatach. No, nie tylko właśnie pseudo, normalnych również. Tutaj mamy jakieś kamyczki, tu też kamyki. Chińczycy lubią takie właśnie dziwne kamyki wyżłobione, tak jak tutaj. Widać właśnie pan chce kupić 30 juanów. Coś takiego. Dobra, idźmy dalej. Tutaj mamy właśnie Boga Wojny. Statuetkę, tam też Mao Tse-tung jest. Jest to naprawdę dość spore. Tutaj cała kolekcja drzewek bonsai przede mną jest. I przyznam, że niektóre są naprawdę ładne. Tutaj mi coś wygląda na taką sosenkę. Ale mi się podobają niektóre. Okej, trzeba iść dalej. Śmiało komentować. O, tutaj też mam jakieś owocowe drzewka. O, tu jest jakieś drzewko bodajże kaki, może to też inną nazwę profesjonalną ma.
To nie wiem, czym jest. A, przedtem jak wchodziłem, to bardzo dużo też dzbaneczników widziałem. Teraz je musiałem przeoczyć. Niektóre też naprawdę dość spore. To coś jest jakimś warzywem. Ja nie wiem, jak to się nazywa, co to jest, do czego to służy, ale bardzo dużo tego można właśnie szczególnie w okresie jesiennym spotkać. Widać to jak wygląda. Takie dziwne kształty. Te też bardzo kochają, uwielbiają właśnie te rzeźby. Tak jak tutaj z jednego kawałka drewna. O, tutaj jest właśnie te kolejne kaki. Tutaj mamy jabłonkę. Też kaki. I to chyba jest papaja. Nie wiem, nie jestem pewien. Tak mi się wydaje. O, puchojce. O, właśnie nadepłem na pana. I tutaj będzie uliczka, na której ja skończyłem osobiście. Właśnie wszedłem w początek i uznałem, dobra, trzeba nagrać coś. O, tutaj tego nie widziałem. Tu mamy gekony. Właśnie malutkie gekony. Tutaj większe. Takie dość spore. Tutaj kotki z ładnymi niebieskimi oczami. Takie dość duże gekony. Widać, jest tego dość sporo. Aha. Tutaj mamy jeszcze innego rodzaju jaszczurki, jakieś węże.
这都是分子类的。
Widać, tutaj już rozmawiałem o zakupie właśnie tego węża. To czy to jest jeż, czy to jest jeżozwierz? Czegoś takiego nie widziałem jeszcze. To będzie chyba jeżozwierz, tak mi się wydaje. Pierwszy raz widzę na oczy. Te jaszczurki, on trochę jak węże wyglądają. Tam jakimiś karaluchami się żywią. Tutaj mamy ropuchę. Tutaj jaszczurki z niebieskimi ogonami. Tutaj mamy malutkie żabki. Malutkie, kolorowe żabki. Strasznie małe, wyglądają jak z plastiku. Żółwie. O, ile tego jest?
A, to oni właśnie przed chwilą się pytali o żółwie. Tutaj też jakieś szarańcze, czy co to jest. Jaszczurki, to chyba właśnie te gekony. Ta pomarańczowa jest bardzo ciekawie to wygląda, ładna jest. Jeżeli można powiedzieć, że jaszczurka jest ładna, ale te są na serio spore. A tutaj te węże. Tutaj widać, że wylinkę nawet zostawiły. Węże, no, węże są z tej strony. A tu jaszczurki i kolorowe żabki. Tutaj też taka dziwna żaba. Ta też taka jaka agresywna, widać nad oczami. O. Tutaj mamy węża z czaszką. Proszę pamiętać, my ciągle jesteśmy na targu kwiatowym. Tutaj rybki. Tutaj też widać, jakieś spore ryby są. Tutaj mamy karpie. Tak, to są właśnie te spore karpie chińskie, niby szczęścia, one też są kolosalne. Tutaj co? Pieski. Coś takiego pudlowatego. Koty i też pieski, ale bardzo mi przykro, że one tutaj są uwięzione. Akita. O, urocze pieski. Ale misiowe. <laughs> Piękne są. Bardzo mi przykro, że tutaj są uwięzione. Tutaj co? Też żabki. Ja nie wiem po co. O, tam jakieś pająki. Skorpion. 50 juanów taka żabka. Albo niektóre są za 30. Kurde, no skorpion. Czarny skorpion. Na targu. Tych jaszczurek jest bardzo dużo. I tutaj też ropuchy wielkie. Tutaj, no nie wiem co to jest. Więcej tych węży też. Więcej tych jaszczurek. O, tutaj też widać. Pająki. Też pierwszy raz coś takiego widzę. Spore żółwie. Tam psy są. Dobra, tutaj chyba jakieś takie dekoracje do oczek wodnych czy akwariów i sprzęt. Okej, wchodzimy w drugą stronę i zobaczymy, co nas tutaj zaskoczy. Widać, właśnie mamy bardzo dużo już kamieni na samym starcie. Tu pewnie jakaś karma, albo też właśnie jest coś do oczek jakichś czy akwariów. Tutaj rodzinka też. Więcej tych jaszczurek.
Płaskie i takie. O, dziewczynka jest zafascynowana tymi jaszczurkami. Tutaj 750 juanów za takiego węża. Tutaj o, mamy ropuchę. Tam też jakaś dziwna, tutaj widać te jest plastikowe jakby. Tylko dużo większe niż tam wcześniej były. Dosłownie jak z plastiku wyglądają. Tutaj oni są, aha, widać. Wąż właśnie. O, tam właśnie też jest wąż ukryty pod miską i piaskiem. I tutaj jest mniejszy. I pan go chce kupić. Tutaj mamy malutkie kurczaki. Tutaj jakieś małe chomiki. Z tego co słyszałem, właśnie Chińczycy dzieciom lubią kupować właśnie kurczaki. No to nie jest najlepszy pomysł. Króliki też ich napali bardzo dużo. Się zaczynają właśnie różnego rodzaju rybki. Tam też właśnie karpie. Drzewa. I więcej jaszczurek. Widać, one są duże. Tutaj mamy bardzo dużo takich mniejszych. Tutaj też jakiś inny rodzaj jaszczurki. Różny kolor, wielkość. Tutaj te żabeczki, na serio bardzo malutkie niektóre. Tutaj mamy malutkie żółwiki, niektóre pomalowane, tak jak jeden tam, jeden niebiesko. Ale większe, kolorowe żabki. To nie mam pojęcia, co to jest, może jakaś kijanka. Kraby. Tutaj widać, kraby są. Tutaj są takie malutkie bardzo krabiki. Można porównać do mojego palca. I tutaj właśnie też takie w pojemniczkach już popakowane. No tutaj kolosalne jest. O, i mamy znów robaczki. Tylko że te tutaj już są chyba tańsze przez to, że dużo dalej one są. Co tutaj jest? Sklep z kotami. Poubierane. Żółwie. Rybki. Tam takie bardzo rozrośnięte są, ciekawe. Widać tutaj.
Tutaj jakby mózgi miały kolosalnie duże. I tutaj to samo. O, widać, to są te. Tak jak to. Ta czarna jest ciekawa, te oczy takie wielkie. To jak... O, rybki. 10 juanów. Tutaj to też 10. Tam to jest jakieś chyba króliki. Tutaj już jakby malutkie rybeczki i jakieś dekoracje i o, żółwie. Tutaj mamy kilka różnych rodzajów żółwi. Widać właśnie, skorupy są inne. No, te raczej naturalne nie są. Pomalowane tutaj, pomalowane w Pokemony i pandy. Czy to im pomaga sprzedać je, czy co? Nie mam pojęcia. I tutaj mamy rybki. 5 juanów, 2 juany, 5, 2 juany. Te ładnie wyglądają, ładnie się od nich światło odbija. I te też tak dość fascynująco. 3 juany, 2, 1 juan. Ślimaki. Tutaj właśnie te złote rybki są. I roślinki jakieś. Tutaj właśnie więcej rybek. Takie same chyba. I raki. Te są też ładne, kolorowe. I tutaj mamy raki też. W dwóch kolorach, niebieski i pomarańczowy. Glonojady. Dobra, przejdźmy tutaj, czy coś ciekawego tu jest. Tutaj bardziej jakaś chyba karma, kamyczki, takie chyba ozdoby. Też rybki są. Kociaki, rybki, psiaki i koty. Kociaki. To jest chyba ten egipski, ten łysy. Jakby bardzo zdenerwowany był. Pani się śmieje ze mnie. Tutaj mamy takie kociaki 1280 juanów, a tutaj 900.
Okej, to chyba skręcimy dalej. Tutaj jakby już nic nie było. Jesteśmy w kolejnej ulicy, jest to spore. Na pewno wszystkiego nie zobaczymy, bo za dużo tego jest. Widać króliki, króliki, świnka morska jest. Więcej rybek. Jeju. Żółwiki. 5 juanów za żółwika, 10 juanów za 3. Zobaczcie, ile tego jest. Tutaj też jakieś rybki. Tutaj 5 juanów za takie żółwiki. No, dosłownie sklep z żółwiami. Same żółwie. Widać różne te skorupy, różne mają kształty, rozmiary. To jest takie 10 juanów. Tam jaki duży żółw. No to on już na pewno dość sporo lat ma. Więcej tych chrabąszczy, no nie chrabąszczy, tych właśnie owadów. Najbardziej bezpieczny będę mówiąc owadów. Więcej rybek i glonojadów. To jest bardzo ciekawe. 10 juanów. 2 juany, bardzo tanio te tutaj są. 5 juanów. A, glonojady są bezcenne. Pani się właśnie pyta o ich cenę. To chyba świnki morskie. Tak, świnki morskie. Króliki też, świnki morskie właśnie. Tam ile tych królików w jednej klatce jest, jeju. Tutaj jak widać jakieś te ozdobne właśnie drzewo wyciągnięte gdzieś z wody. Tutaj co to jest? A, tutaj te żabki. Te właśnie co mówiłem, co wyglądają jak z plastiku. Tutaj też kraby. 10 juanów za 3, takie malutkie kraby. Tutaj te raczki. Rybki jakieś malutkie za 5 juanów, worek. Co one? One wyglądają tutaj dosłownie jak byłyby pomalowane.
Tutaj mamy też roślinki akwariowe. Dosłownie żyć nie umierać dla fanów akwarystyki. Tutaj już rozumiem, czemu Damian Chen się tym zainteresował tutaj. Co tutaj? Kraby, większe kraby. No, te są już dużo większe. I kolejne żółwiki. Bardzo dużo tego jest. Tutaj chyba tylko roślinki już będą. Jeszcze jest kilka uliczek, ale to widać. Mi się wydaje, że już większość takich rzeczy mamy za sobą. Także powoli już będziemy kończyć ten film. I zapraszam na oglądanie kolejnych odcinków. Dobra. Do zobaczenia. Albo jeszcze nie. Tutaj też mamy jakieś kraby czy coś takiego schowane w muszelkach. I insekty.